Jak zrobić dietetyczną pizzę na spodzie z kalafiora? Kalafiora przede wszystkim trzeba obrobić, żeby powstał ryż kalafiorowy i z niego upieczemy spód do pizzy. Jak to zrobić? No, trzeba podzielić najpierw kalafiora na małe części. Usunęłam z kalafiora głąb, tą środkową twardą część i podzieliłam go na mniejsze cząstki. Teraz te mniejsze cząstki wrzucę do mojego robota kuchennego i zrobię z nich drobne cząstki, które będą naszym kalafiorowym ryżem.
W międzyczasie, jak spód do pizzy się piecze, możemy nakarmić kota, posprzątać kuchnię
i przygotować składniki na naszą pizzę. Ja sobie przygotowałam suszone pomidory, oliwki, anchois, ser oczywiście, sos pomidorowy, ale tak naprawdę możecie na pizzę położyć wszystko to, co lubicie. Piekarnik Pipka, czyli dobra, nasz placek pod pizzę się upiekł, troszkę nawet się rozpłynął, co oznacza, że daliśmy za dużo sera. Smarujemy sos do pizzy, <laughs> spód do pizzy pomidorowym sosem. Ja mam tutaj gotowy sos, tylko przetarte pomidory. Ważne jest, żeby ten sos nie zawierał cukru. Czy chcecie go doprawić jeszcze ekstra solą, pieprzem, no to już zależy od Was. Ja mam ostre składniki na wierzch, więc nie będę dodawała nic do pomidorów. Teraz trzeba to wszystko równiutko na pizzy rozsmarować. Na rozsmarowany sos pomidorowy sypiemy starty ser cheddar, ewentualnie kładziemy plastry sera mozzarella. To wszystko zależy od tego, co chcecie dalej na tą pizzę położyć. Każdy ma oczywiście swoje ulubione składniki do pizzy. Ja uwielbiam pizzę z zielonym pieprzem. Dzisiaj akurat zielonego pieprzu nie mam, więc zastąpię go kaparami i położę na moją pizzę poza startym serem czarne oliwki, anchois, bo uwielbiam pizzę z anchois, suszone pomidory pokrojone w paski i kapary. I tak przystrojoną pizzę musimy wsadzić z powrotem do pieca jeszcze na jakieś 3 do 5 minut. Myślę, że 3 wystarczy. Chodzi tylko o to, żeby ten ser z wierzchu się rozpuścił i sos pomidorowy i reszta składników podgrzała. Nasza pizza jest gotowa. Zobaczmy, czy ser się rozpuścił. No, wygląda fantastycznie. Pizza jest gotowa do zjedzenia. Smacznego!
Moja fantastyczna pokrojona pizza na spodzie z kalafiora, gotowa do zjedzenia. To jest tak naprawdę rewelacyjna, dietetyczna pizza, która na pewno Was nie utuczy. Jem taką cały czas i chudnę.